Pani dyrektor, czym wyróżnia się oferta Przedszkola Miejskiego nr 1 w Rawie Mazowieckiej na tle innych placówek?
W naszym przedszkolu wszystkie dzieci uczęszczają na zajęcia z języka angielskiego, na zajęcia rytmiczno-umuzykalniające przy akompaniamencie pianina oraz na zajęcia z religii. Dodatkowo, jako jedno z nielicznych przedszkoli, oferujemy również zajęcia z języka niemieckiego dla dzieci pięcioletnich. Poza tym, jako jedyne przedszkole w powiecie rawskim posiadamy krajowy certyfikat placówki promującej zdrowie. Otrzymaliśmy go z rąk ministra Edukacji Narodowej w styczniu bieżącego roku na okres 5 lat. Certyfikat ten jest uwieńczeniem naszych działań promujących zdrowie, zdrowe odżywianie, aktywność fizyczną oraz zdrowie psychiczne. W naszym przedszkolu kładziemy szczególny nacisk również na rozwijanie postawy patriotycznej i obywatelskiej. Realizujemy treści programu, który został napisany przez nauczycielki naszego przedszkola. Jest to program edukacji regionalnej. Posiadamy również piękne, kolorowe stroje ludowe, w których nasi mali rawianie występują podczas różnych ważnych uroczystości.
Teraz w przedszkolu szykuje się Tydzień Zdrowia. Na czym on będzie polegał?
Rzeczywiście, przyszły tydzień jest stricte poświęcony zdrowiu w różnych jego aspektach, czyli zdrowie fizyczne, psychiczne. I tak, dla dzieci zaproponujemy zajęcia kulinarne, na których będą przygotowywać wspólnie z zaproszonym gościem, z panią dietetyk, zdrowe produkty. Poza tym proponujemy też dla dzieci spotkanie z panią dietetyk, która opowie, co powinniśmy jeść, a czego unikać. Przygotowaliśmy również quiz o zdrowiu dla naszych przedszkolaków oraz dla zaproszonych uczniów ze szkoły podstawowej numer 2. Zorganizujemy też dla dzieci takie rozgrywki sportowe u nas tutaj w przedszkolu. Dzieci będą również spotykać się z panią psycholog, która opowie o aspektach zdrowia psychicznego.
Pani dyrektor, a czy dzieci uczęszczające do przedszkola lepiej się rozwijają na tle dzieciaczków, które do tego przedszkola nie uczęszczają?
Zdecydowanie tak. W naszym przedszkolu pracuje wysoko wykwalifikowana kadra, która na bieżąco dba o wszechstronny rozwój naszych podopiecznych. Metody, formy pracy dostosowujemy systematycznie do indywidualnych potrzeb i możliwości wychowanków. Szczególną opieką otaczamy dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi oraz dzieci, które posiadają orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego. Dla nich proponujemy szereg zajęć specjalistycznych, takich jak zajęcia rewalidacyjne, zajęcia z usprawniania ruchowego, zajęcia z terapeutą pedagogicznym, logopedyczne oraz zajęcia z terapii integracji sensorycznej.
No właśnie, ta kadra musi być specjalnie przygotowana, żeby pracować z takimi dzieciaczkami, prawda?
Tak, dokładnie. Nauczycielki systematycznie podnoszą swoje kompetencje, udoskonalają i poszerzają swoją wiedzę tak, aby móc jak najlepiej dotrzeć do naszych podopiecznych.